Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry środowy wieczór. Dzień Mężczyzn. Powód do radości. dziesiątego marca dwudziestego pierwszego roku i najserdeczniejsze życzenia młodym i starszym mężczyznom, ale oj tam, oj tam, oj tam, nie tylko mężczyznom, bo przecież dwa dni temu był Dzień Kobiet, cieszmy się wszyscy, świętujmy razem, mężczyźni, kobiety, mamy co świętować, dlatego dzisiejszy wieczór rozpoczniemy wszyscy umyciem zębów. W tak piękne święto jak Dzień Mężczyzn należy umyć jamę ustną. Oczywiście czterokrokowo. Szczotkujemy, nitkujemy, szorujemy język oraz irygujemy dziąsła. Z okazji Dnia Mężczyzn zaszalejmy cztery kroki oraz mm, stała pora dwudziesta zero zero z Twoją higienistką Agnieszką Konopką. Dokładnie z Tobą dziś pragnę umyć zęby. Przyłącz się proszę. Tak Ty. Przyłącz się do mnie, zapraszam i bądź. Bądź w działaniu. Podejmij decyzję. Niech się stanie. Szczota pasta, kubek i co? Woda. Lecimy. Ale dziś z okazji świąt tak zbliżają, właściwie tak pięknych, tak radosnych jak Dzień Mężczyzny, Dzień Kobiety. Dla mnie to jest jedno wielkie święto, w związku z tym no, mm, ciało całe tańczy, bałkańskie rytmy, polska moc. I co to będzie? Co to będzie? Uwaga! Kto pamięta i kto chce pobujać swoje ciało? Rytm szczoty. No, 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 no. I no. I kto pamięta? Podpowiem, podpowiem. Bałkańskie rytmy i polska moc. Kto pamięta? Bujamy swoje e, Ciało w rytm znanego szlagieru, który pozwala nam radośnie wyszczotkować dzisiaj obszar dolny, czyli ćwiarteczka dolna. Góra już zrobiona. Nie wiem, czy zauważyliście, jak szybko nam poszło. Było, minęło. I uwaga, dół, prawy dół. I od policzka nucimy i rytmy bałkańskie, polska moc. Dan, dan, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. I będzie, będzie zabawa. Tak jest, Wiolo kochana, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. I kto pamięta dalej? <laughs> No, na pewno będzie radośnie i żujące, żujące. Lecimy sobie wszyscy żujące. Weź szczotę, weź szczotę, proszę, szczotkuj. Szczotkując, bujaj swoje ciało, radośnie. Mamy święto, święto mężczyzn. Możemy w wielkiej radości wyszczotkować dzisiaj swoje ząbki. I jeszcze raz. Od, teraz od wewnątrz, od języka. I dla wszystkich, dla wszystkich, którzy wycieramy buziaczka, którzy używają szczotki manualnej. Pamiętamy, że od wewnątrz, aha, szczotą manualną wymiatamy pionowo od kła do kła. Przy dziąsełku zawsze wymiatamy dziąsło na ząb. I tak robicie we wszystkich obszarach. Oczywiście żujące. Szorujemy, szorujemy, jak buty szorujemy, także tutaj możecie szaleć. Natomiast tam, gdzie dziąsło, to dziąsło na ząb. O! I oczywiście, że no otwórz buzię. Gucio pragnie, żebym wyszczotkowała mu zęby. Gucio, a gdzie ty masz szczoteczkę? Zanim nie przyniesie szczoteczki, to ja nie mam, nie mogę ci wyszczotkować. Przynieś swoją szczotę. Ja znowu przechodzę na szczotę elektryczną i lewa ćwiartka górna. Gucio poszedł po szczotkę. Przyszedł dzisiaj bez sprzętu. Oj tam, oj tam. Gucio ma dzisiaj święto, bo Gucio jest mężczyzną. I na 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 na.
Jak się bawicie? Jak dzisiaj przeżyliście dzień? Czy Dzień Mężczyzny okazał się radosny? Oj, dobrze, no już, Gucio. Napiszcie, napiszcie, czy Dzień Mężczyzny był równie radosny jak Dzień Kobiet. Gucio, czyli, e, o proszę, tu są ząbki Gucia tak na niby, tak? Ale jednak rodzic teraz bierze sobie szczotę. Dzisiaj Gucio na szczęki, szczęki zapomniał. No dobra, do, tak zapomniałem, tak. Dobra, dobra. I wymiata dziąsełko na ząb, a tu pionowo rodzic, o tak, pomaga. I na górze też pionowo pomaga wymiatać y, maleństwu osady z dnia. Lecimy, lecimy. Będzie się działo, będzie zabawa. <laughs> No, kochani, okazuje się, że nie wszyscy mężczyźni wiedzą, że dziś jest święto, że ich święto. Tak, tak. Nie jest to jeszcze takie rozpropagowane. Po, po prostu bywają mężczyźni zaskoczeni, że mają dzisiaj ich własny piękny dzień. Dzień Mężczyzny, dziesiątego marca. No i myjemy oczywiście dół, lewy dół. I ostatni raz nasza pioseneczka, radosna pioseneczka z okazji naszego dzisiejszego wieczoru, środowego, pięknego wieczoru. E. I już zmęcza, i szczotkuj, szczotkuj, i szczotku, nie poddała się, szczotkuj, wymiataj, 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 tak, osady z dnia wymiataj, nie przejmuj się niczym, będzie czysto, będzie czysto, będzie radośnie, będzie przyjemnie. Mhm, Gucia też, na super, aha. No, coraz ładniej to robimy, coraz porządniej. Oczywiście, kochany, kochana, yy, będziemy sobie niedługo wprowadzać takie porządne czyszczenie, gdzie liczymy e, uczciwie, żeby każdy ząbek był tak, no, tak porówno traktowany. W związku z tym troszeczkę będziemy sobie wprowadzać e, pewną metodę, ale to co tam, co tam, kiedyś tak będzie, kiedyś będzie. <laughs> Piotruś, Bałkanica, słyszę, no pewnie. I bujamy ciałkiem, i lewo, i prawo. Wczoraj były przytulanki, dzisiaj, yy, dzisiaj są rytmy bałkańskie, tak. I lecimy z nitkowaniem. Proszę bardzo, a? Widzicie? Cały czas przypominam. Dziś też kilka osób zostało przeze mnie poinstruowanych na fotelu. W związku z tym jeszcze raz przypominam dla tych y, moich wspaniałych dzisiejszych pacjentów, Ale też dla Ciebie. No przecież ja tu jestem dla Ciebie, dla Ciebie przede wszystkim. O. Niteczka między zęby. Ty jak już umiesz nitkować, to jedziesz, jedziesz. Ja sobie gadam, a Ty po prostu nitkuj, nitkuj, nitkuj. Niteczka między zęby. Owijasz. O. Ząbek ładnie niteczką. I teraz jak już jesteś gotowa, Pani Magdo, tak, jak Pani jest gotowa, to proszę. Na dół. I pięknie wszystko zeszło. Brudne na prawy, z lewego czyste. O. I sąsiad. No i przyspieszamy. Tu, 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 tu. Lecimy, lecimy. Nitkuj, nitkuj. Nie przejmuj się niczym. Możesz się bujać, możesz nitkować. To jest tak, że to śpiewanie z nitkowaniem, no to sorry, ale mi nie idzie w parze. Dlatego, dlatego też już, no, <laughs> nuta, nuta mi się nie udaje w tym momencie, <laughs> ale co tam, co tam. A ja słyszę Ciebie, jak Ty śpiewasz. Pięknie śpiewasz. Widzisz, gdy <clears throat> buja mi się ciało, to znaczy, że Ty śpiewasz. I teraz zamieniam niteczkę grubą na, na cienką, a tak, po prostu. Żeby Ci pokazać, że inną nitką też można. A można, pewnie, że można. Tylko jedna zasada, nie przebijasz, wiesz, tak mocno nie kładziesz nitki od razu, nie wślizgujesz się, żeby nie przebić dziąsełka, dobra? Brodawki dziąsłowej. O, o właśnie. O. No i lecimy, lecimy. Już pewnie jesteś na końcu, więc ja przyspieszam. Uwaga, Gusio, czy ty już jesteś gotowy? Mm. No nie mów, że ty już wynitkowałeś wszystkie zęby. Czy Natanku otworzysz mamusi ząbki? Otwórz, tak, ładnie otwórz ząbki, tak. No ciocia prosi, otwórz ząbki. <laughs> Oliwka, a tatusiowi ty otworzyłaś dzisiaj ząbki ładnie, no dobranoc. Tak, tatuś wyszczotkował, fantastycznie. No i koń, kończymy trzonowcami. Trzonowce nie, nie, nie ma tam, że tak sobie o, byle jak, byle jak ponitkowaliśmy. Nie, nie, porządnie, wszystko. Aha. Wszystko musi być porządnie. No przecież i tak jesteś tutaj, i tak ze mną razem spędzasz ten, te piętnaście minut. Proszę, weź tą nitkę i szczotkę, proszę, no proszę, no. <laughs> Ja tam uważam, że ty nitkujesz i szczotkujesz. Poważnie, wierzę w to bardzo, bardzo. Właśnie tak. Widzę to. <laughs> No dobra, ja już skończyłam. Dziękuję, towarzyszu mój. Mamy sprzęcik, mamy sprzęcik. Na temat y, szczotkowania y, różnymi sprzęcikami mogę trochę też czasu zająć, ale nie dzisiaj, dobra? Kiedy indziej. Na razie. O. Czyścimy języczek. Delikatnie. <laughs> Coś tam mi się ulało. <laughs> Czyścimy języczek ładnie, no. No i mamy czysty język. A teraz ulubiona czynność. Będzie się działo. Będzie zabawa. Kto zgadnie, co, co jest teraz ulubioną czynnością pani higienistki Agnieszki Konopki? Oczywiście, że nie pani. Oczywiście, że twojej higienistki. Wiesz co? Uwielbiam, uwielbiam irygację i codziennie mogę to podkreślać po pięć dziesięć razy, a zwłaszcza tego wieczoru. No dobrze, dla tych, którzy dzisiaj przy, przy, mm, przystąpili tutaj do irygacji po raz pierwszy, jeszcze raz, cały czas i w nieskończoność powtarzam, na, y, czyścimy y, ruchem kołyskowym, <laughs> ruchem kołyskowym y, kieszonki dziąsłowe, a potem dopiero będzie, będziemy sobie masować dziąsła. I właśnie, mam dla tych, którzy mają tylko jeden y, kształt strumienia, yy, podpowiedź. To czekajcie za chwilę. Najpierw wyczyśćmy ruchem kołyskowym, yy, biczem prostym kieszonki dziąsłowe. I zaraz coś podpowiem. Mhm. Mhm. Wiecie co, coś jest ze mną naprawdę, ja bym powiedziała, bardzo, bardzo cudownego i radosnego, coś w ogóle całkowicie pozytywnego, bo ja bym cały czas życzyła mężczyznom wszystkiego, co najlepsze, kobietom, które dwa dni temu miały to piękny, ten piękny dzień, świąt, święto kobiet, też życzyłabym ciągle wszystkiego, codziennie bym życzyła wszystkim ludziom wszystkiego, co najlepsze. Może po prostu zacznę biczować swoje dziąsła. La, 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 Dobra, przyznam się, trochę długo mnie nie było, ale tak to mam właśnie. Ja to tak mam, jak już tylko strumień leci, to już po prostu nie mogę się opanować. Ale teraz podpowiedź dla tych, którzy mają, no, mm, mogą korzystać tylko i wyłącznie z bicza prostego, bo też takie irygatory niektórzy pacjenci posiadają. Jeżeli włączę na najmniejszy strumień, pokażę. Dobra, mamy, mamy strumień prosty, jak, jak widziałeś. I teraz jeżeli mm, nie możesz sobie wyprodukować strumienia stożkowego czy jakiegoś innego wirującego, bo to są różne końcówki, różne mm, typy irygatorów, to tym strumieniem prostym będziesz masować dziąsła, wykonując nisko na dziąśle y, ruchy okrężne. I też przyniesie Ci to cudowne samopoczucie. Też mm, absolutnie będziesz czuć, że o, wymasowałeś swoje dziąsła. Uwaga, ja akurat mam tę możliwość, po prostu zmieniam swój y, kształt strumienia na stożkowy i lecę. Chcę Ci też przypomnieć, że od wewnątrz też masz dziąsła. Od wewnątrz też sobie masuj. Tak, tak, koniecznie. No i jeszcze jedna sprawa ważna. Dzisiaj wyszła. Dzisiaj wyszła nie po raz pierwszy, ale co tam, co tam. Można sobie przypomnieć takie rzeczy. No bo jeżeli kupiłeś, kupiłaś lub posiadasz wcześniej irygator i totalnie nie wiesz czemu, kiedy go po kilku miesiącach ponownie użyłeś, użyłaś, zaczęła Ci lecieć krew z dziąseł, to proszę, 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 zgłoś się do gabinetu stomatologicznego. No, koniecznie, dobrze? Jeżeli Ci tylko bolą dziąsła, to jest mniejsze natężenie strumienia, ale jeżeli już Ci leci krew, nie czekaj.
No i skończyliśmy tą piękną, cudowną, cudowną zabawę. Jakże dobrze się czuje moja jama ustna. Napisz, proszę, napisz. Dro-, droga, drogi yy, pacjencie, dro-, no właściwie ty, ty, dokładnie ty napisz, jak się czujesz po czterokrokowej yy, czynności w jamie ustnej. Mam nadzieję, że tak, no tak fajnie jak ja. No przecież niemożliwe, żebym tylko ja się tak dobrze czuła, prawda? <laughs> Napisz proszę, jak się czujesz. Yy, oczywiście ten dzień nie może skończyć się inaczej, jak wpisaniem do dziennika rozwoju w rubryce sukcesów yy, umyciem zębów z Agnieszką Konopką, bądź samodzielnie, no to już nie ma znaczenia, czy ze mną, czy bez, ale to jest twój sukces. To jest twój wielki sukces. Uwierz mi. Uwierz mi. E, oczywiście też e, nie zapomnij o życzliwościach, wdzięcznościach i przekonaniach, które krążą w ciągu dni, właściwie wokół Ciebie cały czas. Cały czas ten dzień się wypełniał pięknymi, do, na pewno pięknymi doświadczeniami. Na pewno zauważonymi przez Ciebie. Ja dziś na przykład y, dostałam y, od serca, od mojej przyjaciółki. <laughs> Zdanie, które z myślą o mnie wygenerowało jej serce. <laughs> Zawieszę to zdanie w, na ścianie w moim gabinecie. Kasiu, dziękuję. Podzielę się z Wami po cichu, bo to piękne zdanie i zasługuje na yy, zasługuje na rozpowszechnienie. Dziel się nim. Każdy ma prawo marzyć inaczej. Każdy ma prawo marzyć inaczej. Niech ten wieczór, kochany, kochana, niech ten wieczór będzie radosny. Będzie radosny i niech się dzieje. I niech się raduje cały świat. Kochani mężczyźni, młodzi, starsi, kochane kobiety, młode i starsze, radujmy się. <laughs> Dobranoc i miłego wieczoru.